Dzień dobry, witam w kolejnym filmie. Dziś będzie, mam nadzieję, krótko, zwięźle i na temat, bo dzisiaj będzie o serwisie O M System. E, ci z Państwa, którzy są ze mną troszkę dłużej, to wiecie, że miałam problem z autofokusem w M pięć. Coś nie grało, on jakby mijał się z celem, wydawało się, że jest, że złapał, a jednak był gdzieś indziej. I ponieważ aparat był jeszcze na gwarancji, to ja go pod-, postanowiłam odesłać, e, do O M System i dzisiaj chciałam opowiedzieć o tym, jak to wygląda, jak wygląda ten cały przebieg procesu gwarancyjnego. Będę pod-, pokazywać też, e, zrzuty ekranu, co tam się wszystko dzieje. Więc zacznę od tego, że ja mam wszystkie swoje sprzęty zarejestrowane na stronie My, e, O M System. To kiedyś było My Olympus i to z automatu się tam przekształciło, więc trzeba się na tą stronę zalogować i można sobie rejestrować swoje rzeczy. Tam zawsze jest jakaś promka czy jakaś, e, jakiś pozytywny aspekt z tego jest. To chyba sześć miesięcy dłużej gwarancji można mieć, więc można sobie przedłużyć tę gwarancję. I w momencie, jak się ma tam zarejestrowane, e, swoje aparaty, czy swoje obiektywy, czy jakiekolwiek swoje sprzęty, no to dużo prostszy jest też ten proces zgłaszania reklamacji, ponieważ tam też można sobie załączyć mm, paragon, paragon, fakturę, czy co tam bądź, e, potwierdzenie zakupu i już nie trzeba później jego szukać, nie trzeba nic zatwierdzać. I ja też tak zrobiłam. Miałam załączony paragon i tu jeszcze dodam, że ja ten aparat kupiłam używany. Używany, ale, y, był na gwarancji i sprzedający podzielił się ze mną zdjęciem paragonu, y, i to w zupełności wystarczyło. Więc ja ten paragon miałam załączony do systemu i tylko przez właśnie wejście w ten dany aparat zgłosiłam reklamację. I teraz jak cały ten proces przebiega? Niestety nie ma serwisu w Polsce. Serwis w Polsce O M System nie istnieje. Serwis, który obsługuje Polskę, znajduje się w Lizbonie. I, y, brzmi to troszkę strasznie nieśmiesznie, ale generalnie ten proces prze-, wysyłki w-, y, wyglądał bardzo prosto, bo jak zgłosiłam reklamację, opisałam, co się wydarzyło i tu też uwaga, można spokojnie opisać to po polsku. Oni tam sobie jakimiś czatami G P T czy innymi Google Translate to tłumaczą, co się wydarzyło i nie ma z tym problemu. Można im oczywiście też napisać po angielsku, też to sobie będą tłumaczyć, to jest jednak Portugalia, więc angielski nie jest tam pierwszym językiem, ale na pewno może troszkę ułatwić. Niemniej jednak polski jak najbardziej może być. E, no więc opisałam, co się dzieje.
I dosta- została mi wysłana, czy ona nawet tam na systemie, na systemie została jakby załączona, czy wysłana mi etykieta, którą musiałam wydrukować, zapakować porządnie paczkę. Oni tam też piszą, żeby na przykład baterii nie, nie wkładać do paczki. Ja oczywiście tego nie doczytam i włożyłam <laughs> baterię do paczki też, ale generalnie wysyłamy aparat czy sprzęt, który mamy do reklamacji bez żadnych dodatków, jakie mamy do niego. Czyli jak mamy jakieś dodatkowe wizjery, czy dodatkowe um, uchwyty, dodatkowe baterie, to tego wszystkiego nie załączamy, no bo wiadomo, to może się zgubić, coś się może z tym podziać, więc oni nie chcą brać za to odpowiedzialności. Ma to sens. No więc aparat odesłałam. Tam jest punkta, lista punktów, które mogą takie międzynarodowe przesyłki odbierać. W moim przypadku to była stacja, stacja Shella bodajże. I później na, tym, na tej ich stronie można sobie spokojnie śledzić, co się z tą przesyłką dzieje, gdzie ona się znajduje, czy dotarła. I jest taki pasek, który jakby pokazuje różne etapy, przez jakie przechodzi ta nasza przesyłka i przez jakie przechodzi ta reklamacja. I tam w pewnym momencie to utknęło w martwym punkcie. Nie miałam żadnej informacji od nich. Minęło chyba trzy tygodnie, jak ta paczka już tam była. W sensie, jak mój aparat tam był. No więc ja do nich napisałam. Aha, i jeszcze się pojawiła informacja, co było też bardzo interesujące, że yy, ja muszę nagle za coś zapłacić. Nie powiem, trochę mnie to zestresowało, bo to nie było coś, co chciałam robić. Zdecydowanie nie chciałam dopłacać do tego biznesu. Nie po to mam aparat na gwarancji, żeby dopłacać, ale to się okazało, że to był błąd. Ja napisałam do tego mm, biura obsługi klienta. Oni mi odpisali i odpisali mi generalnie coś takiego, że oni nie potrafią znaleźć tego błędu, czy tego, co mi się dzieje. I zapytali mnie, czy nie przysłałabym im obiektywu, z którym to się dzieje. No ale ponieważ ja im powiedziałam, że to się dzieje z każdym obiektywem praktycznie i że mm, nie mam tego problemu, jak korzystam z E M dziesięć z tymi samymi obiektywami, no to oni stwierdzili, dobra, to w takim razie yy, proszę nie przesyłać obiektywu, no ale to oni nie są w stanie tego zweryfikować i sprawdzić. Prawda jest też taka, że kierując się radą yy, kogoś z Państwa, ja przeczy-, przeczyściłam sobie wszystkie te kontakty tym izopropylem. Tak? Tak to się nazywało? Chyba tak. Mam tego całą butelkę, ale zapomniałam, jak się to nazywa. Mm. Więc właśnie tym sobie przeczyściłam wszystkie te elektroniczne kontakty i w obiektywie, i w aparacie. I wydaje mi się, że to mógł być powód, że to pomogło. I dlatego oni nie znaleźli niczego, bo teraz korzystając z aparatu, um, No nie widzę tego problemu już, nie? Nie jest zawsze wszystko super ostre, ale zakładam, że jest to mój błąd, bądź już też pewne ograniczenia, jakie ten aparat ma, bo to też nie jest najnowszy aparat. A też niestety zaczynam mieć porównanie z innymi markami, z innymi aparatami, więc dopóki się nie ma porównania, to się wydaje, że wszystko jest wspaniale, ale jak już zaczyna być porównanie, to zaczyna być troszkę gorzej. No i potem jak mi odpisali to, to jeszcze mi ten pan napisał z, z obsługi klienta, że oni mi tam wymienią ten, tutaj tą gumę, że oni ją niby podklejają, ale prawda jest taka, że chyba jej nie wymienili. Chociaż może jest nowa. Teraz jak patrzę na nią, nie, dobra, chyba jest nowa, ale tak ją przykleili, że ona zaraz odpadnie, nie? Więc ta stara się trzymała troszkę lepiej. Nie wiem, czemu ją wymieniali, bo ja z nią nie miałam żadnego problemu. Ale postanowili ją wymienić, no to dobra, to ją wymienili. I tak naprawdę poza wyczyszczeniem matrycy i przejrzeniem tego aparatu nie wydarzyło się nic. E, więc nie jestem w stanie stwierdzić, czy oni są bardzo skuteczni, czy nie. Czy ten aparat faktycznie miał problem, czy nie i oni go zignorowali. E, jedyne, co jestem w stanie stwierdzić, że nie jest super szybki kontakt z nimi i oni sami z siebie super szybko nie odpowiadają. Co nie jest najfajniejsze, bo jednak człowiek się stresuje, jak wysyła im sprzęt. Zwłaszcza jeśli wysyła im swój jedyny taki, w moim przypadku to jest jedyny aparat, który jest taki porządniejszy, bym powiedziała, i taki, na którym czasem zarabiam też pieniądze, e, robiąc jakieś czasem, nie często, ale czasem odpłatne sesje. E, więc tak to wygląda. E, wszystko się wydarzyło bez jakiegokolwiek mojego wkładu finansowego. O, przepraszam, musiałam wydać złotówkę na wydrukowanie etykiety, ponieważ nie posiadam drukarki, więc to był jedyny koszt, jaki poniosłam. A poza tym to nie poniosłam żadnego. Więc to jest fajne. Jeżeli jest na, na gwarancji i nie musiałam załączać oryginału paragonu. Wszystko się odbyło właściwie przez ich stronę, tak jak miałam zarejestrowany ten mój aparat. Więc tak wygląda ta droga, jeśli chodzi o wysyłanie aparatu do serwisu. Wiem od jednego pana, który sprzedawał O M jeden, którego po prostu zapytałam, opisał w ogłoszeniu, że jest świeżo po wymianie migawki, czy tam świeżo po serwisie. I ja go zapytałam, jak to wygląda. I on mi właśnie powiedział, jak to wygląda, bo ja trochę, nie powiem, mnie to troszkę e, stresowało, że ja muszę ten aparat gdzieś do Lizbony wysyłać i że może muszę ponosić tego koszty, ale okazuje się, że nie, póki aparat jest na gwarancji, nie ma problemu. Wiem też, że oni robią tak, że jeżeli jest coś do naprawy, co albo nie podlega gwarancji, albo sprzęt już nie jest na gwarancji, no to wysyłają zapytanie, mm, czy robimy, nie? Zapytanie z wyceną, czy podejmujemy się takiej naprawy. Więc to tyle, jeśli chodzi o moje doświadczenie z serwisem O M System.